B, kurde.
Hej, siemanko widzowie, z tej strony Gaming Chomik, ze mną dzisiaj jest Chomik zero zero dziewięć z, y, na Brutalach. Y, I w dzisiejszym odcinku gramy w Stumble Guys, jak widać, i no gramy. Ja oczywiście gram starym dobrym <laughs> starym dobrym y, tryhardowym skinem, czyli y, mister Stumble y, w czarnym kolorze.
No.
Jak widać, jest siedemnaście osób. I jeżeli chcecie kolejny odcinek z Stumble Guys, zostawcie pod tym filmem, myślę, ile Miki łapek?
Dziesięć.
No.
Nie. Albo.
Dobra, może być. Jest sam początek Tajfal. Także no, dość spoko. I mamy dwa y, Inferno Dragony przed nami. Dobra. Ja sklaczowałem. O nie, spadłem. Najgorzej. Ej, mi, gdzie ty jesteś?
Ja? Prawie na mecie byłem, ale spadłem. Jestem ostatni.
Ja, ja, ja też spadłem. Jestem też ostatni.
Tak, może nie, ale jeden z ostatnich.
No ja też jedną z...
No, teraz.
Ja, te, ja teraz też ostatni. Nie, ty odpadłeś?
No.
Ja też, dobra. No i ten kur...
O kur...
Co?
Bo miała reklamę Shopee. Dawno jej nie widziałem.
Nie. Tylko nie Shopee.
No.
Dobra.
Dobra, ja teraz tworzę.
Dobra. Dawaj.
Kod trzy trzy jeden sześć osiem.
Dobra, dołączyłem. I rozpoczynaj. Lecimy. Co ty robisz?
Sam nie wiem.
Dobra. Mm. Ej, bo ja mam teraz, ja się teraz tak zastanawiam, bo ja mam dwa filmy do wrzucenia. Co to było? Ej, dobra, Jungle Roll. Teraz bez takich, dobra, lecimy.
Później człowieku.
Aha, bo ty tą dziewczynką lecisz, kurde.
Który z backroomsów był? Kurde, no to się nie da skoczyć.
A za mną jakiś Vogue, Vogue fan, fanpage leci. Jakiś, kurde.
Ogólnie jak będzie, będziecie coś do tego kupować, to nie kupujcie, bo to scam.
Dokładnie, bo to jednak ważne.
No i zasubskrybujcie kanał Gaming Chomik, bo to też jednak ważne.
Lecę. Spadłem.
O!
Co jest?
Ja lecę jak...
Ja przeniknąłem przez barierkę.
A ty gdzie jesteś?
Jak ostatni lecę. Jestem dopiero, mi, jestem dopiero na tym, na drugiej tubie. <laughs> Siema.
Ja lecę. Widziałeś mnie?
No. Ja lecę sobie, ja lecę bokiem niczym Zygzak McQueen po zimnej wódce. I cyk. Jestem już. Zapomniałam przyciszyć te gierki. Jak widzowie nie będzie nic słychać, to przepraszam, bo zapomniałam przyciszyć gierki. Sobie przyciszę zaraz po gierce. Dobra, i ten chyba no... Negi Oc będzie... No, właśnie.
Żeby cię na odcinku nie be... Żeby cię na odcinku nie było słuchać jak z dupy.
No właśnie.
Tak jak ostatnio.
Ale to by było smutne.
Próbę. Kiedy to było? Jak nagrywaliśmy na Dupala?
A jak mi, jak mi słychać?
Ciebie? Dobrze.
Dobra. W jakiej drużynie jesteś?
Ja w żółtych.
Ja też w żółtych.
Nie wiem, żartowałem niebieskich.
Eee.
Mm, dobra.
Ja takiego...
Zapraszam.
Ja tak teraz... O kurde. Nie. No siema. Do mnie... Do mnie, do mnie czterech podbiły i się, sami siebie wysadzają.
Nie wnikam, bo wpadnę do wody, ja robię kamikaze.
Dobra. Leży.
Kamikaze zrobiona.
Nie spadłem. Bo wy nam przejmujecie bazę.
Wodą też.
Dostałem jeszcze bombę w powietrzu.
Co jest?
Bro, ale faza.
Ej, wykonałem podwójny skok.
Jak?
Nie wiem. Ej, rakieta moja się zbugowała w trampolinie.
No dobra, widzowie, chyba, chyba przegramy.
Nie.
A tutaj może jeszcze się wszystko odwrócić. Dlaczego wy nam kurde respa przejmujecie, mogę wiedzieć?
Nie wiem.
Kosmita.
Malwiny.
Pójdź mi stąd.
Bomba w oko.
Ale klacza zrobiłem.
Nie no, widzowie, koniec. Przegraliśmy to. A kto wie, może jeszcze się wszystko odwróci. Nie, nie ma szans.
Może nie?
Odpadamy, niestety. Dobra, to ja sobie...
Ale przynajmniej ja przechodzę do finału.
No, przynajmniej chomik przychodzi do finału, ja sobie w tym czasie otworzę to, co mam. Dobra, skórka. Ostatnio była. Dzisiaj też jest. Zobaczmy, co poleci.
O Lava Land.
O, to chyba odpadasz.
No.
A mi jakiś wiking poleciał.
To się niech oni drop.
Erikson. Erikson mi poleciał jakiś. Dobra, ja widzę, jestem już szybko przyciszę gierkę. Yy... A dobra. Muzyczkę, muzyczka niech będzie, dźwięk sobie też trochę przyciszę. Dobra. Ja tworzę grupę jak coś już.
Dobra, będę przygotowany.
Odpadłeś?
Nie.
Okej.
A my bomba.
O, jest stworzona grupa. Jestem i ja. No i nikogo nie ma. Jezu. Ale słychać tą grę tam w tle. I jak odpadłeś?
Nie. No, jednak tak.
Dobra. No to kod grupy to dwa cztery sześć jeden sześć.
Y, Ile?
dwa cztery sześć jeden sześć. Tylko teraz się nagrywa, dobra, nagrywa się. Dobra, jesteś. Co ci tam odwala? A ja mojego sobie obkręcam ludka, bo mogę. I cyk, kurde. A mój robi helikopter.
M B P, M B P.
Dobra, lecimy. Fajnie by block dash był, albo chociaż laser tracker.
Oglądasz na finał.
No block dash na finał, albo, la, albo na dru drugą rundę i na pierwszą la na finał laser tracker.
No, przez chwilę było cię słychać jak z dupy, ale chyba tylko na Discordzie.
Aha. A dalej mnie tak słychać?
Nie, normalnie.
Lecę chyba, widzowie, nie, lecę, lecę jako jeden z, lecę za, za mną jest y, Gaming Chomik, znaczy Chomix. Jestem Gaming Chomik.
Dzisiaj dwa filmy mam dopiero teraz ogarnąłem do wrzucenia, bo dopiero jeden nagrałem, skończyłem i, do, i teraz drugi nagrywam. I tak ogólnie widzowie, jeżeli ktoś nagrywał, znaczy jeżeli ktoś widział pierwszy odcinek z serii na Pigmina, na Piglinach, czy tam, nie, chwila, na Pigmenach, to y, wiecie, że mam ten, y, że mam, o kur...
Czekaj na mnie.
Spadłem.
<laughs> A to był dziwny śmiech.
Dobra, lecę jednak.
Drugi dawaj.
Tryhard kropka exe.
Bobby.
Y, ja, ja jakiegoś, ja kamikaze oglądam.
Oglądam. Ja Bobiego oglądam.
Przeszedł? Dobra, jest.
S A.
Jak ja mam ping w ogóle? Jezu, ale u ciebie to słychać.
Grę?
No grę, grę. Weź sobie ją wycisz czy coś.
Dobra.
Albo naj...
Teraz?
Przycisz najlepiej.
To mam wyciszoną.
O, i teraz w sumie może być, teraz ogarnąłem, że może być blok dash na film. Ale żeś mnie zepchnął! Widzowie, nie pytajcie, co ja zrobiłem. Fala wylewów tutaj jest.
Ja jako pierwszy lecę.
A ja jako ostatni. Ja nie wiem, czy ja się zakwalifikuję w ogóle.
O, jestem w rogu Pudziana.
Dobra, cyk. Pff, spadłem.
O, jest.
Oglądasz mnie?
No. Ledwo co. Pa, w rożku Pudziana jestem.
Ja widzę, dobra. Jest kwalifikacja, także lecę do finału, widzowie. Ja, ja wczoraj, jeżeli mi oglądałeś Chomix, Chomix, jeżeli wczoraj oglądałeś film, to wiesz, że y, wczoraj zrobiłem wina i teraz chcę z drugiego zrobić.
Pudziana oglądam. Ja Pudziana oglądam jakiegoś.
A ja jakiegoś Manuela, który jest ninją.
Noel Neuer.
O dobra, różo, różowy Winter przeszedł. Dobra. Ta, tutaj nasza dwójka w tym miejscu, jeżeli ktoś widzi. No więc tak. Co nam pozostało? No nic.
O nie.
O tak.
O nie.
A ja pewnie i tak się nie zakwalifikuję. Czy i tak...
Sos.
Ej. Faj, fajnie jakbym wina zrobił, bo ty byś się na przykład na tej dru drugiej rolce wyle wylewił.
Ten tryb...
Albo ja się wylewię na tym bagnie zasranym. Ta mapa to bagno. Wywal się, proszę, wywal się. Nie no, wy... walnąłem w tubę. Jest, wywaliłeś się.
Muszę ci kalikezę zrobić. Kalikezę. Dobra, daj ci wina. Bo i tak jestem...
Nie, nie, nie musisz.
By the way, jestem ostatni.
G G. Ła. Nie no, może ci się... Jesteś teraz drugi, jak coś. Siema. Ej, bo jeszcze się wywalę i nie przejdę. Dobra. Jest winek. I to jeszcze jako chyba druga runda, ej, widzowie. Wygląda grywalnie.
Ej.
No co?
Kończymy odcinek.
Po co?
<laughs>
Czy on dopiero trwa... On dopiero trwa trzynaście minut.
Pujaka, pujaka, zjem se ziemniaka.
Ej, dobra, weź twórz grupę.
Dobra, nie wina teraz i koniec.
E, dobra. Yy, ja sobie teraz... Ja sobie w tym czasie animację zmienię. O nie! Dobra, przez przypadek dałem gierkę. Stworzyłeś?
Ja nie.
No to ja stworzę.
Nie twórz, bo ja stworzyłam.
A dobra, to podaj kod.
To ty mów kod.
Co?
To mów kod.
Ale to ty powiedz.
Ale ty stworzyłeś.
O mój Boże. Dobra.
Dobra, podaj.
Podajesz?
No.
No mów.
Dwa, jeden, trzy,
No.
cztery, cztery.
Już myślałam, że trzy siedem, ale okej. Dobra, jesteś. Ty, poczekaj, bo ja do jakiegoś rezu R X dołączyłem. Podaj jeszcze raz.
Serio? Bo ci podałem losowe cyfry.
Aha.
A nawet nie stworzyłem.
To twórz.
Dobra, dwa, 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 pięć, jeden, pięć.
Dobra, wchodzę.
Znaczy
No.
siedem, siedem, pięć, jeden, pięć.
Jak można się tak pomylić?
<laughs>
No i dobra jestem. Teraz dla ciebie, Winek, spróbujesz. <laughs> Chyba że będzie Space Race.
O nie.
Ja bym bardzo chciał Block Dasha zagrać. Bo dawno nie grałem. Co?
Tele telefon mi spadł.
Aha. Dobra, jest. Ty, dlaczego jest? Dobra. Widzę, widzę ogólnie wczoraj był taki dziwny lag, że mi wybrało chyba Canyon Clip na finał, ale w końcu był Space Race.
Zobacz w ogóle.
Czy tam coś w tym stylu. Spin Go Round, dobra. Na, na pierwszą rundę przynajmniej nie na finał.
Ej, w ogóle się nagrywa?
Y, no. O, lagło mnie.
Ja lecę pierwszy kurczakiem, który jest tak gruby.
A ty... <laughs> Nie, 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 ja, ja odpadnę, ja odpadnę.
Ja lecę ulańcem.
Chociaż patrząc, co ludzie tutaj robią, to raczej nie ma szans, że odpadnę. Ale patrząc na to, ile osób jest z przodu, to odpadnę. A widzę cię.
Aha, bo ja, bo ja jestem na mecie.
Wiem, widzę cię. Oglądaj mnie.
Nie. A, skoczyli! G G. <laughs>
A ja spadłem. No dobra, widzowie, nie pytajcie, co ja robię, próbuję się pobawić. Oglądasz mnie?
A gdzie ty jesteś? O! <laughs>
<laughs> Ej, nie, nie!
Chodź tu.
Właśnie próbuję!
Jezu. Skakaj. G G.
O wy, nie. Dobra, <laughs> widzowie, nie pytam, co tu się stało. Odpadłem. Dobra, oglądam cię.
Co będzie? I taki blok dasz.
Nie, jak będzie blok dash, to ja się tak wkurzę. Dobra. Humble Strumble. Niech będzie. No to, to jeszcze może być. Teraz siebie tylko szukać. O. Wystartował kurczak.
Bo ja mam to, silniki Ilona Muska.
A jak przeleciał? A ten, kur- ten kurczak to jest jeden z bardziej spoconych skinów. Co najdziwniejsze.
Ulanych.
A ci walę helikopter na kamerce. Ciebie cię oglądam, co nie? Ja ci tak często... Weź tam bokiem przeleć, bokiem, bokiem.
Parakopter, parakopter.
Ej, weź tam bokiem przeleć tą barierką. Tak jak ja to robiłem.
No brawo. No i dobra.
Akurat
Co?
nic.
Dobra.
Oglądam cię.
E, Ja, ale ja, ja odpadłem.
Odglądam, oglądam jak odpadasz. Co robisz?
Dobra, widzowie, fajnie jakby dwa winki na odcinku siadły. Ten w ogóle co kosmonauta zrobił. Dobra, jest.
Nie wiem, dlaczego się śmieję, ale się śmieję. <laughs>
Dobra, uwaga, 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 jak to wygląda. No kurczak w rogu. Uuu, laser tracker na finał.
No. Myślę, że będzie jakiś coś.
Na ciebie idę oglądać. O, jest, oglądam. Biegnij. O, dobra. Myślałam, że jakiegoś laga dziwnego masz.
Helikopter.
Brawo. Leci kurczaczek. Ja sobie tutaj przeszłem nad ci... Aha. To co, jeszcze jedna czy koniec już?
Koniec.
Dobra. To widzowie, w takim oto, y, takim oto akcencie kończymy ten odcinek w dość śmieszny sposób. Także cześć, czołem i